Drodzy Państwo, mamy już gravele rowery, mamy gravelowe buty, gravelową odzież, gravelowe opony, gravelowe napędy i bardzo dużo gravelowych rzeczy, więc przyszedł czas na to, abyśmy też na rynku powitali prawdziwie gravelowe kaski. I właśnie taki produkt przedstawił nam P O C, tworząc Omne Ultra, czyli gravelowy kask od P O C-a. I dzisiaj, w dzisiejszym nie do końca poważnym odcinku porozmawiamy sobie o gravelowości tego kasku. Czy w tym szaleństwie jest metoda? Czy gravelowość polega tylko na gadżetach i cenie, czy jest w tym jakieś realne zastosowanie, jakieś realne korzyści dla klientów? Więc dzisiaj spotkanie z kaskiem, który w sumie pojawiał się często na kanale przez ostatnie miesiące, bo przez ostatnie pół roku testowałem na gravelu P O C Omne Ultra. I dzisiaj sobie o nim porozmawiamy. Proszę Państwa, parę słów o budowie tego kasku. Ona w zasadzie jest w wielu aspektach analogiczna do modelu Omne, czyli jak znacie tę strukturę i ten kształt Omne, to, to wiecie, co tu się dzieje. Omne Ultra oczywiście posiada system MIPS, który jest tym MIPSem Integra, czyli jest tym MIPSem zabudowanym w strukturę kasku, przez co troszeczkę mniej wystaje, trochę mniej przeszkadza, no a ma chronić tak samo. P O C, no to jest w ogóle ciekawa historia, bo P O C kiedyś stosował ten swój system Spin bodajże, który no MIPS się troszeczkę przyczepił, że działa zbyt podobnie do opatentowanego systemu MIPS, no i nie chcąc prowadzić chyba sporów, P O C się tak dogadał z MIPSem, że po prostu już logo MIPSa jest, pieniążki do MIPSa też płyną, a P O C sobie dalej może używać de facto swojego starego rozwiązania i systemu, który jest, jak zauważyliście, jak wszyscy stwierdzili, dość podobne do MIPSa, jednak troszeczkę się różni. Co tu jeszcze mamy? Mamy bardzo prosty system regulacji, czyli oczywiście z tyłu znajduje się pokrętło, które nam pozwala regulować obwód tego wszystkiego. Pokrętło działa w dwie strony, czyli bardzo wygodnie można sobie stopniowo luzować albo zacieśniać tutaj regulację. Mamy też pod tymi gąbeczkami gdzieś schowaną regulację tego całego systemu, w sensie tutaj jak widzicie, o, możemy sobie przesunąć w dół lub do góry tą obejmę z tyłu też, sprawiając, że kask będzie leżał mniej lub bardziej płytko na naszej głowie. Mamy wymienne gąbki, które można zdjąć do prania. No i mamy z bajerów mamy tutaj zabudowany system Recco, czyli ten reflektor, który ja zawsze nazywałem reflektorem antylawinowym, czy po prostu reflektorem lawinowym. Natomiast no nie wiem, czy w przypadku kasku rowerowego można to nazwać reflektorem lawinowym. W każdym razie chodzi o reflektor, który ratownikom w razie czego może pozwolić na odnalezienie Was gdzieś, no o ile w ogóle ma to sens w przypadku kasku rowerowego.
Wentylację stwierdzono, z przodu macie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć otworów, u góry macie trzy otwory wentylacyjne i z tyłu taki, no jeden przedzielony, albo po prostu dwa otwory, które nam odprowadzają powietrze. Wentylacja jest na umiarkowanym poziomie. Powiedziałbym, że nie jest to tak jak w kaskach aero, ale też nie jest to jak w lekkich, stricte takich nastawionych na dobrą wentylację kaskach. Mamy regulację odcinka usznego, jakby komuś była potrzebna. Myślę, że to się jednak większości osób przydaje, żeby można sobie dostosować właśnie ten odcinek paska w okolicach uszu. No i mamy bardzo proste zapięcie na klamerkę. Jest tutaj odpowiedni zapas materiału i jest taka powłoczka, która sprawia, że nam się ten pasek nie będzie gdzieś ciągnął, nie będzie po prostu zbyt luźny. Co nam się tutaj dzieje gravelowego? Co tutaj jeszcze sprawia, że można nazwać ten kask gravelowym? Oczywiście widzieliście, że po tej stronie jest ten rzep, po drugiej stronie e, mamy taką rozciągliwą gumkę, która nam pozwala na zamocowanie czegoś. Nie wiem, co by to tutaj mogło być, ale nie wiem, może batonik, może coś innego byście tutaj chcieli wsadzić, może macie taką fantazję i potrzebujecie tego. Z tyłu jest kolejne mocowanie, które zdaniem tej Poka mogłoby być mocowaniem do gogli. Jakby ktoś w kasku gravelowym jeździł w goglach, nie wiem, może są tacy, może tacy użytkownicy też się zdarzają. W każdym razie to mocowanie do gogli da się odczepić, ono też jest na rzepie, no i wtedy macie tutaj po prostu rzep dodatkowy, do którego możecie sobie coś rzepowego przyczepić, więc tak naprawdę z perspektywy osoby, osoby, która jeździła w tym kasku sporo, nie użyłem ani raz żadnego z tych gadżetów, czyli no nie przyczepiałem nic do rzepów, nie założyłem gogli i nie wsadzałem nic tutaj. Dla mnie to jest po prostu bardzo wygodny kask, jak wiele modeli Poka. Więc szczerze powiedziawszy, gdybym był wami i nie chciał koniecznie przepłacać za jakieś gadżety gravelowe, to bym wybrał po prostu Poka Omne, który uważam za bardzo, bardzo wygodny kask. A wersja zwykła, nie ultra, byłaby po prostu tańsza. Natomiast jeżeli komuś przydają się te gadżety, jeżeli ktoś z Was widząc te rzeczy myśli, że kurde, to jest właśnie to, czego potrzebowałem i w końcu ktoś na to wpadł i zaproponował kask z rzeczami, których zawsze chciałem, no to może jest w tym wszystkim e, jakaś metoda. W tym szaleństwie może jest jakaś metoda, może komuś to się przyda. Myślę, że P O C akurat dobrze zrobił z tym kaskiem. W sensie absolutnie rozumiem Poka, ponieważ ma w swojej ofercie standardowe Omne, ma różne kaski do cross-country kolarstwa szosowego, ma kaski bardziej zabudowane trailowe enduro, ma kaski narciarskie, więc czemu by na bazie sprawdzonego kasku nie zrobić czegoś, co ma gadżety, które może komuś się przydadzą, a jak się komuś nie przydadzą, to ktoś kupi zwykły model po prostu tańszy i tyle. A przynajmniej luka została uzupełniona, można powiedzieć, że ma się gravelowy kask w ofercie i jakoś to działa. Więc podsumowując ten kask, bardzo, bardzo wygodny, trochę ciężki, ale tak jak wam mówię, no ciężki z powodu wielu rzeczy, których, których, bez których da się obyć po prostu, więc można ten kask wybrać w tej wersji po prostu zwykłej, wtedy nie mieć tych gadżetów i mieć lżejszy kask, ale na pewno bardzo wygodny kask, który no, zdaniem Poka i myślę, że też zdaniem wielu testów, jak się w internecie znajdzie, jest też kaskiem bezpiecznym, bo faktycznie konstrukcja kasków Poka plus rozwiązania takie jak MIPS tutaj sprawiają, że jest to kask Bezpieczny, tylko właśnie jest to gadżet. Ja jestem ciekawy w ogóle, jak to dalej będzie, bo wydaje mi się, że w przypadku wielu produktów właśnie ich gravelowość będzie jednak bardziej gadżetem. Ciekawe, co wy o tym sądzicie. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o e, gravelowości różnych e, rozwiązań. Czy znacie jakieś produkty, w przypadku których nazwa gravelowe sprawiła, że one naprawdę stały się game changerem i po prostu zrobiły coś od nowa, coś inaczej, coś naprawdę zmieniły? E, czy jednak jest tak, że wybitna większość z nich to jest po prostu kolor albo bajer, który nie ma żadnego większego sensu. Więc dzięki za uwagę, do usłyszenia. Hej!